Dzień dobry, z tej strony Extra Tata. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć i pokazać przy remoncie naszego gniazdka, naszego domu, troszeczkę o dachu. W tym domu była wykonana stropopodłoga z desek, tutaj był ułożony styropian, gąbki, no w sumie wszystko, co było pod ręką, to tu było wyłożone i to było ocieplenie. My zdecydowaliśmy się zdemontować tą stropopodłogę i zrobić taką otwartą przestrzeń z dołu, z salonu, z kuchni do kalenicy. Belki będą, belki te stropowe będą oszlifowane, zabezpieczone i zdecydowaliśmy się ocieplić dach pianką. Pianką polynor. Słuchajcie, długo nad tym myślałem, bardzo fajny produkt. Zastanawiałem się, czy użyć pianki, pianki z agregatu, czy wełny. Zdecydowaliśmy się na piankę w takich właśnie opakowaniach. Piankę nakładamy na wcześniej przygotowaną powierzchnię, czyli powierzchnia musi być oczywiście wyczyszczona, odkurzona, usunięte jakieś oczywiście pajęczyny. Do nałożenia pianki będziemy potrzebowali takiego, słuchajcie, pistoletu. Pistolet taki jak do piankowania okien. Czyścik, żeby oczywiście po pracy oczyścić pistolet. Do nakładania pianki przy ukosach, na sufitach, na sufitach używamy takich specjalnych końcówek. Zaraz zobaczycie, do czego to służy. Z najważniejszych rzeczy. Hmm, temperatura e, pomieszczenia nie może być niższa niż e, plus dziesięć stopni, e, żeby tą piankę odpowiednio e, położyć, żeby miała swoje właściwości. Z jednej takiej puszki, to już przetestowałem, wychodzi nam jeden metr kwadratowy ocieplenia przy warstwie pięć centymetrów, co daje nam, tak jakbyśmy położyli piętnaście centymetrów wełny. Szybkość tego sposobu, oszczędność czasu, pracochłonność jest no, nieporównywalna przy położeniu ocieplenia pianką, a, a, a przy wełnie. Następna sprawa jest taka, że po położeniu pianki, pianka wchodzi w każdą szczelinę desek, czy tutaj gdzieś pomiędzy mm, krokwie a deski. Po wyschnięciu pianka tworzy monolit.
Szczelną warstwę e, ocieplenia. Zdecydowałem się na tą e, metodę, ponieważ remont w większości robię samodzielnie i e, wybieram takie elementy wykończenia, gdzie nie będę musiał e, angażować dodatkowych osób, dodatkowych e, pomocników. Pianka daje tą e, możliwość. Pianka e, polynor e, daje tę możliwość, że samodzielnie możemy wykonać takie ocieplenie. Oczywiście potrzebne <laughs> są do tego chęci i troszeczkę umiejętności. Ja się wypo-, wyposażyłem w taki kombinezon do malowania. Są takie momenty, gdzie ta pianka się troszeczkę rozpryskuje. Warto chronić włosy, ciało, oczy i drogi oddechowe. Ważne jest to, żeby przed każdym użyciem każdą puszkę potrząsnąć około trzydziestu sekund. Następnie nakręcamy puszeczkę na pistolet i piankujemy. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda, jak to się robi, a więc przystępuję do dzieła. Tak jak mogliście zobaczyć, aplikacja pianki jest bardzo prosta, ona już sobie rośnie. Czas schnięcia dwadzieścia cztery godziny. Możemy nakładać warstwę po warstwie do uzyskania żądanej grubości. Warto sobie zaznaczyć na krokwiach, że na przykład jeżeli chcemy pięć czy osiem centymetrów, zrobić sobie znaczniki, wtedy będziemy wiedzieć, do jakiego poziomu nałożyliśmy piankę. Ja przystępuję dalej do działania. Zobaczycie, jak szybko tą piankę można położyć na dach. Pierwszą warstwę pianki położyłem, około pięciu centymetrów. Będę chciał położyć jeszcze jedną warstwę. Szybkość jest po prostu rewelacyjna. Bardzo szybko się aplikuje, tak jak mówiłem, wytwarza skorupę, jest bardzo, bardzo szczelna. Ja zużyłem dwanaście puszek na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na szesnaście metrów kwadratowych dachu. Także warto spróbować, słuchajcie, tego produktu.
Polynor, pianka do ociepleń. Ta pianka ma różne zastosowanie. Możemy na przykład studnie, e, e, gdzie mamy hydrofor w ziemi zakopany, mamy krąg betonowy, tak? Możemy opryskać różne dziwne kształty e, i ocieplić sobie e, różne potrzebne miejsca. Jakaś dziura w ścianie, nie musimy docinać styropianu, e, możemy popryskać pianką, potem ewentualnie karton gips. Zaletą na pewno jest to, że to jest szybko się to robi, szybko się aplikuje. E, zaletą również jest e, to, że w trudne miejsca możemy dojść, popryskać rurę. E, widziałem, że tą pianką e, ludzie ocieplają na przykład kampery, które sami sobie budują. Ściany, pianka trzyma się e, wszystkiego. No cóż, słuchajcie, warto sobie kupić jedną puszkę, czy tam dwie, trzy puszki, zrobić próbę. Ja tak zrobiłem. Kupiłem najpierw dwie puszki. Dostępne są w marketach budowlanych. Popryskałem, zobaczyłem, z czym to się je, czy to się nadaje. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolony z tej pianki. Nie muszę czekać na fachowców, nie tracę czasu, nie tracę pieniędzy na materiały pod tytułem paro, wiatro, izolację, ponieważ jeszcze raz powtórzę, pianka jest zbitym monolitem. Nie jestem fachowcem, nie jestem z zawodu budowlańcem, tylko operatorem kamery, ale lubię wykonywać takie prace, sprawia mi to ogromną radość, relaksuję się przy tym, dlatego postanowiłem remontować nasz dom. Jeżeli macie jakieś nowości, jakieś nowinki techniczne, to zapraszam do kontaktu. Bardzo chętnie je przetestuję, sprawdzę, być może wykorzystam, być może nie. Także pozdrawiam, hej, cześć, Ekstra Tata.